Od kilku lat wizją ChSA jest dosięganie studentów w Szczecinie. Jest tutaj ponad 75 tysięcy studentów. I jest pytanie, jak ich wszystkich dosięgnąć? Jak dosięgnąć tych wszystkich studentów? Nie jesteśmy w stanie każdego jednego studenta skonfrontować z Ewangelią. Jesteśmy w stanie objąć pracą tych wszystkich studentów poprzez różne grupy, poprzez różne akcje. W zeszłym roku udało nam się zrealizować projekt Tożsamość przy rozdawaniu Ewangelii Marka. Ponad 400 Ewangelii zostało rozdanych. Ponad 1000 studentów usłyszało Ewangelię, mogliśmy z nimi rozmawiać, mogliśmy z nimi wypełniać ankiety, mogliśmy im dać tą Ewangelię. Jesteśmy w stanie objąć pracą te 70 tysięcy studentów, jeżeli tylko będziemy podążać za tym, co mówi do nas Pan. Jeżeli będziemy formować różne grupy na różnych uczelniach, różne eventy będziemy robić, to ci studenci usłyszą Ewangelię. Dosięgnij studentów Ewangelią.